Raport, zestawienie, podsumowanie, wykaz, analiza, przegląd, sprawozdanie, opracowanie, rejestr, rozliczenie, podliczenie i tak dalej w Excelu powinno robić się samo. Możesz użyć funkcji, ale najprościej robi się to za pomocą tabel przestawnych. Patrz, tabelę przestawną wstawisz w 5 krokach. Wybierasz z menu wstawianie, następnie tabela przestawna, z tabeli z zakresu, następnie wskazujesz zakres, z którego ma powstać raport, klikasz OK. Bawiąc się opcjami tabel przestawnych, patrzysz, jak zmieniają się raporty. Tworzysz ich tyle, ile Ci potrzeba i wszystko liczy się tutaj samo. Pokazałam Ci, jak stworzyć raport, który sam liczy, a teraz Twoja kolej. Otwórz Excela i wyklikaj swój pierwszy raport. Jeśli w tym momencie myślisz, no dobra, ale jak się w ogóle za to zabrać? To zrób ze mną taki raport od samego początku do samego końca, przeprowadzę Cię krok po kroku przez cały proces. Ja pokazuję na ekranie, a Ty klikasz u siebie. Patrzysz, robisz, powtarzasz tyle razy, ile potrzebujesz. Bez teorii, bez stresu, sama praktyka. Poznasz moją super prostą i szybką technikę tworzenia raportów w Excelu. Tu wpisujesz, tam się liczy. Napisz w komentarzu raport, zacznij uczyć się i używać Excela w taki sposób, żeby każdy krok dawał Ci natychmiastowy efekt i ułatwiał Ci codzienną pracę.